Czas, Kacper, spokojnie. Podchodzimy, podchodzimy, podchodzimy wyżej. Damian, podejdź też! Czemu tam stoisz z tyłu? Kacper!
Szybciej!
Brawo, Kacper! Kacper Farbisz! Obudź się już, człowieku! Trzeba piłkę przyjąć na spokojnie i zagrać dobrze. Kacper, Kacper! Masz Damiana już! O właśnie! I do boku, Kacper, daj do boku!
To i wy!
Wracaj, Igor!
Brawo, pięknie!
Do końca, Damian! Brawo, Damian!
Adam, szerzej!
Damian, nie możesz tak, musisz to zgarnąć albo klatą, albo głową.
W ataku musisz po samej linii, w ataku.
Nie może przejść. Już. Brawo, Kacper! I pary łapiemy!
Szybciej!
Wracamy, wracamy! Wyjdź, Kuba! Brawo, Kuba! Dobra, Kuba! Bartosz, chodź! Kacper, chodź! Zostań, zostań, zostań. Podchodzimy, podchodzimy, spokojnie. Zróbcie ruch do piłki. Filip, piłka musi dostać przy nodze. Do końca, Bartosz, głową przebijamy. Pary, pary łapiemy. Igor! Seba do boku, Seba do boku. Igor do zawodnika. Do końca Seba, do końca, zawsze bliżej bramki, Seba bliżej bramki. Igor na swojej połowie nie ma kiwki. Nie na raz! Przejmij Alan, spokojnie.
Rachciu!
Dojdź, dojdź.
Gdzie ty jest? Adam!
Brawo Seba, wracaj, wracaj, wracaj. I pary, pary, Bartosz do tyłu, zobacz, bardzo, bardzo do tyłu, Damian blisko. Nie, pozwala, nie pozwalamy, żeby cały czas blisko zawodnika, zobaczcie.
Jeszcze, Rachciu!
Igor, zawodnika pilnuj. Na piłę, na piłę, Alan. Zagraj Filipa.
Barto!
Out.
Wolny!
Wolny, wolny, Drachciu, wolny!
Filip, na piłkę idziemy. Nie stój na prostych nogach. Pary, pary łapiemy.
Znowu Igor, wróć. Seba, Seba, chodź, chodź do boku, chodź do boku, Seba.
Nie wszyscy w jedną strefę.
Zostaw Igor, chodź. Dziesiątka, Igor, dziesiątkę, dziesiątkę pilnuj tutaj. Brawo, Damian! Nie na raz, brawo, Bartosz! Dojdź teraz!
Dobrze chciałeś, brawo.
Brawo, Igor! Igor, za szybciutko trochę. Przyjmij piłkę jeszcze, pusta bramka. Pary łapiemy, Seba blisko, daj do dychy, daj do dychy. Wyprzedź!
Brawo, trening na mecz. Brawo, chłopaki.
Nie na raz, nie na raz!
Świetnie, świetnie. Brawo, chłopaki.
Bez faulu!
Brawo, Mikołaj, że prawo.
Kto go pilnuje, chłopaki?
Brawo, brawo.
Damian, to było na pograniczu faulu, także spokojnie tam w tym polu karnym. Daj do boku, daj. Do końca, Alan. Pary, łapiemy pary teraz. Każdy zawodnika pilnuje.
Wybiegacie. On szuka, wybiegacie.
Do końca. Do końca, Damian, Seba. Brawo, i łapiemy pary, łapiemy pary już. Daj dychę, Seba. Z tyłu Bartosz, pilnuj zawodnika blisko. Alan, nie plecami do bramki.
Jeden, nie na raz bana.
Brawo, Alan, brawo, Igor. Brawo, Damian.
Daj.
Kuba! Znowu to samo, Kubu. Albo łapiemy do zawodnika, dochodzimy, albo stajemy w bramce. Na piłę. Brawo, Bartosz. Filip, komu? Brawo, Seba.
Super, malutki.
Łapiemy pary już. Pary łapiemy, każdy zawodnika. Igor!
Nie dajcie! Dużo czasu.
Dojdź, dojdź jeden.
Padł. Brawo!
Kuba!
Piotrek, ale to ty pierwszy ruch musisz zrobić. Nie on wymusza.
Graj na Alana, graj na Alana, Kuba! Graj na Alana! Igor, przebij tą piłeczkę do przodu. Dawaj, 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 dawaj. Wyjdź, Kuba! Brawo, Kubuś!
Świetnie, brawo! Piotrek, Ada, e, Oskar i chodź, Piotrek. Dawaj, dawaj, utrzymaj, rozmawiaj, rozmawiaj.
Dojdź teraz!
Świetnie, brawo.
Przerwij Seba, brawo Seba, do końca idziemy!
Szeroko.
Wracaj, Seba!
Janek też w środku,
Na piłę!
Świetnie.
Końca trzeba.
Ej, daj!
Łapiemy pary, łapiemy pary.
Daj, ja! Ja, Adam!
Brawo Bartosz. Brawo Alan. Gramy, gramy do końca.
Jestem, Oskar.
Brawo Damian. Puść Alana, puść Alana.
Nie na raz.
Czas Alan, spokojnie.
Dalej siła, bo okres.
Moje zostaw Kacper.
Nawet kosztem straty, straty bramki. Nie bójcie się tego. Nie mamy lewego obrońcy przed.
Grekcio.
Głowa.
Kacper, głową.
Grekcio!
Brawo.
Brawo Damian, czas Kacper.
Alana!
Kacper! Trzech idziecie na dwóch i złe podanie robimy.
Pomarańcz.
Graj Damian po linii. Skocz! Zostaw Damiana, zostaw tą piłkę.
Dami.
Daj, ta, podaniem szybciej, szybciej. Oni biegają, my szybciej piła.
Do końca Alan, do końca teraz!
Tak, brawo, brawo, dużo czasu. Tak, chodzi, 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 brawo. Super, brawo bana. Świetnie, chodzi, tak.
Wracaj Seba, wracaj, wracaj Kacper. Brawo Kacper!
Dobrze, Oski, brawo Biali, brawo chłopaki, brawo.
Kacper, trzech idziecie na dwóch i ty podajesz piłkę przeciwnikowi. Brawo Kuba! Brawo Kubuś! Wstajemy, wstajemy, Kuba! Kuba! Czekaj, Aldan, Filip, chodź!
Brawo Dawid.
Chodź Kuba!
Świetnie, świetnie, świetnie chłopaki, znowu wynik na my.
Brawo Kubuś! Damian!
Brawo.
Ostatni musisz być! Do końca sobie. Czas!
Świetnie, tylko Kuczer znowu
Kacper, pomóż Kacprowi figurze tam! Jedź teraz, jedź teraz Filip, na piłę, na piłę Filip!
Próbuj przyjąć. Brawo, pró, tak. Tylko brawo Adaś. O, brawo.
Brawo Damian, do końca!
Super.
Jedź Alan, jedź Alan, jedź teraz, jedź teraz!
Brawo Mikołaj, brawo Mikołaj, brawo Mikołaj.
Brawo Damian!
Na siebie, tak.
Teraz!
Szukaj uderzenia.
Brawo Damian! Wstawaj, wstawaj, wstawaj już!
Stać Trenerze piętnaście.
Na piłę, na piłę Alan!
Nie czekaj, kurczę!
Trzy, cztery razy.
Trenerze piętnaście minęło. To tam trener kiedy chce, niech gwizdnie.
Atakuj, Oskar!
Brawo Kuba! Już szukamy do gry. Graj Damiana, graj Damiana! Nie kombinujemy. Podaj Damian, podaj bliżej. Zobacz, nikt do ciebie nie startuje. Masz czas, żeby popatrzeć, komu zagrać. Igor, nie chowaj się za obrońcą. Pierwsza główka jest nasza, Kacper. Brawo Damian. Na piłę Alan. Nie podbijaj do góry. Brawo Bartosz, czas Bartosz. Jest, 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 jest. Przekoty. Seba za szybko. Twoja Kacper. Brawo Kapi. Do końca Igor. Brawo Igor. I już pary łapiemy. Już pary łapiemy.
Graj.
Gramy, gramy. Czas. Twoja Kacper. Kacper dojdź. Daj, wracaj Damian, wracaj do tyłu. Brawo, brawo Kuba, już gramy Kuba. Graj na Alana, masz Sebastiana już. Na piłę Bartosz, nie chowaj się za obrońcą. Dojdź. Dojdź, dojdź, dojdź Seba. Nie na raz, nie na raz, zostań. Brawo. Bartosz, nie chowaj się za obrońcą.
Banan!
Łapiemy pary! Igor, kogo pilnujesz? Dojdź!
Wow!
Kuba!
Takie okienko.
Nie na raz! Kuba!